Witajcie! Wiosna zbliża się do nas wielkimi krokami, mrozy zelżyły, śniegi stopniały. Czas najwyższy zająć się zatem makijażem wiosennym. Moja dzisiejsza propozycja jest propozycją odwzorowaną w jakimś stopniu makijażem Chanel, czyli główna kampania na wiosnę dwa tysiące dwunasty, gdzie twarzą wiosennego makijażu jest piękna Polka Monika Jack-Jakciak. Makijaż, tak jak sama nazwa wskazuje, wiosenny, czyli kojarzy się z energetyzującymi barwami. Makijaż odmładzający, pobudzający. Mam nadzieję, że przypadnie Wam do gustu. Filmik znajdziecie również na portalu zeberka kropka p l, także zapraszam Was tam serdecznie i życzę miłego oglądania. Na twarzy mam już wykonany, zresztą jak zwykle, prawie kompletny makijaż. Szczegóły, czyli krok po kroku, jak co wykonywałam, możecie zobaczyć na stronie lady makeup kropka p l. Jedno oko też już mam zrobione, przystępuję do drugiego. I rozpoczynam od nałożenia bazy. Moja dzisiejsza baza to jest baza z Yoko, taka nowość bym powiedziała, bo została troszeczkę zmieniona. Słuchajcie, pięknie pachnie, zatem y, jeśli do tej pory Wam przeszkadzał taki chemiczny bardziej zapach bazy, to, to ta jest teraz perfumowana, naprawdę bardzo fajna, kremowa. Zresztą zobaczycie to, y, wybieram palcem trochę tej bazy i palcem rozcieram na całej powiece ruchomej. Nie dojeżdżam pod brew, tylko i wyłącznie właśnie na tej ruchomej, aby tutaj te kolory były takie bardziej intensywne. I odrobinę jeszcze nakładam tej bazy wzdłuż powieki dolnej, żeby kreska była bardziej utrwalona i wytrzymała mi na dłużej. Dobra, tyle wystarczy. I pierwszym produktem, którego nałożę na oko, będzie mineralny rozświetlacz, bo to w zasadzie nie jest cień, ale ja go używam jako bardzo uniwersalny produkt. To jest taki rozświetlacz marki La Rosa numer sześćdziesiąt jeden Light. Odsypuję go odrobinę w zakredkę, tak jak zawsze zresztą, i nakładam go szerszym pędzelkiem. Tym razem, zresztą tak jak zawsze, jest to Maestro trzysta dwadzieścia rozmiar dwanaście, czyli mój ulubiony taki olbrzymi pędzel właśnie do nakładania jasnego cienia. A to z tego względu, że ten jasny cień po prostu nakładam w największej ilości i dobrze jest mieć taki duży pędzel, żeby to zrobić po prostu jak najszybciej. Dobra, jeszcze trochę. W zasadzie ten rozświetlacz będę jeszcze cały czas dzisiaj roz-, używać wielokrotnie, ale na razie tak według kolejności nakładam go tutaj od wewnętrznego kącika i pod brwią. Sięgam ponownie, yy, znaczy ponownie, <laughs> znowu po produkt mineralny, również La Rosa, jest to tym razem cień, kolor szesnaście Opal. Taki fajny, lekko żółtawy odcień.
Chociaż on nie jest aż tak intensywnie żółty, chodzi mi tylko i wyłącznie o to, aby ocieplić całą powiekę ruchomą. I szerszym pędzelkiem również, taki dosyć duży, to jest Hakuro H siedemdziesiąt. I nakładam ten cień właśnie lekko żółtawy, mineralny, na powiece ruchomej. I lekko na dole przejeżdżam, żeby tak było symetrycznie tą żółcią. I za chwilę ten kolor jeszcze przytłumię ponownie tym białym, ale jak na razie tak mi ten tutaj pasuje. I kolejne cienie. Tym razem z palety Manly. Moja Manly, ale jak wiecie, palety sto dwadzieścia cieni, sto dwadzieścia cieni w zasadzie wszystkie są takie same. I mi podoba się akurat ten kolor, taki żółty, miodowy, matowy odcień. Pędzelkiem, to jest chyba akurat pędzelek jakiś z Rossmanna. Yy, też mają takie, takie pędzelki, stary jak świat, ale jeszcze mi służy. I nakładam ten miodowy kolor, słuchajcie, w centralnym punkcie powieki ruchomej. Robię taką pla-, takiego placka. Robię tą pę-, to pędzelkiem, zresztą tak jak widzicie i jak już wspominałam wcześniej, ale równie dobrze można by było, słuchajcie, po prostu nabrać trochę tego cienia na palec i ruchem dociskającym, o, też go zaaplikować. Efekt jest podobny, bym powiedziała. Także jak nie macie takiego pędzelka, to nie musicie go specjalnie kupować w żadnym wypadku, po prostu palcem sobie majzgnąć. Dobra. I co dalej? Dalej sięgam ponownie po ten mój rozświetlacz, o którym już Wam wspominałam, że będę go znowu używać, ponieważ wszystko wyszło za żółto, ale miałam taki zamiar, chcę, aby mój makijaż jednego oka z drugim był bardzo symetryczny, czyli po prostu podobny, więc robię wszystko w tej samej kolejności. Czyli jeszcze raz ten rozświetlacz i tak delikatnie rozjaśniam to wszystko, jednocześnie tłumię tą żółć, ale jakieś drobne pigmenciki będą prześwitywać. Dobrze, sięgam po kolejny cień. Tym razem marki Essence, czyli słuchajcie, jest to moja tańsza wersja makijażu Chanel. To jest cień eyeshadow numer pięćdziesiąt pięć. Piękny koralowy kolor, on jest lekko taki perłowy, ale to nic mi nie zaszkodzi. I pędzelkiem Sigma E dwadzieścia pięć, taki bardzo fajny, poręczny pędzelek. Rozcieram ten cień powyżej załamania powieki, ala na kształt banana. Ale w odróżnieniu od typowego banana bardzo, bardzo rozcieram ten kolor, czyli zależy mi, żeby powstała tylko i wyłącznie taka smuga tym koralowym cieniem. Ona nie ma być wyraźna krecha, tylko właśnie takie roztarcie. Cień dobieram stopniowo, bo jak wiecie, z takim intensywnym kolorem łatwo idzie przeholować. Później gorsza sprawa, jakbyśmy miały to wycierać albo neutralizować jasne, jaśniejszymi cieniami. O, to po prostu wyglądałoby niekorzystnie. Bo co za dużo, to niezdrowo. Wiadomo, jak w życiu. Rozcieram, rozcieram, rozcieram. Cały czas. Tak jak widzicie, ten pędzelek jest bardzo naprawdę poręczny, bo mogę go przytrzymać na końcu i naprawdę sprawnie i szybko rozetrzeć. Dobieram go stopniowo, tak jak jeśli stwierdzę, że jest go troszeczkę jeszcze za mało. Dojeżdżam nawet, słuchajcie, do wewnętrznego kącika oka, prawie że. I rozcieram, rozcieram. Na całej powiece nieruchomej, już nawet nie tylko w załamaniu, ale na całej powiece nieruchomej. Bo to jest taki główny efekt, ocieplenie tym oranżem. Dobra, tyle myślę wystarczy. Zawsze możemy dołożyć. Dla wzmocnienia takiego efektu i przejścia i właśnie wzmocnienia dużej, większej ilości tego oranżu nałożę róż. Róż od pani Jolanty Wagner i to jest kolor Bright Peach. Ten róż, ten sam róż użyję również na poliki, ale teraz wykorzystam go do załamania typowo pędzelkiem H siedemdziesiąt sześć Hakuro, takim fajnym, malutkim. Lekko podkreślam tylko i wyłącznie załamanie powieki. Ta część będzie bardzo monochromatyczna, natomiast róż sprawi, że to załamanie będzie takie bardziej soczyste. I w efekcie końcowym, no na coś nam się tutaj to przyda, ta czynność. Także znowu na kształt banana tym różem przejeżdżam. Słuchajcie, zbliżamy się do końca makijażu, naprawdę. On oczywiście jest o wiele szybszy. Zresztą jak wszystkie makijaże, jak za każdym razem to, to powtarzam we filmiku. Gdy się nie mówi, tylko skupia się na działaniu, to wiadomo, jest wszystko szybciej. Brązowy cień, bardzo, bardzo ciemny, natomiast na powiece będzie troszeczkę jaśniejszy. Jest to paleta pięciu cieni z Flormaru i to jest zestaw zero cztery. Pędzelkiem również Hakuro H osiemdziesiąt. Nabieram ten ciemny cień w bardzo minimalnej ilości i przyciemniam zewnętrzny kącik oka.
Lekko najeżdżając tutaj na linię rzęs. Również one optycznie przez to troszeczkę zagęszczą się. I tak jak wspomniałam, tylko i wyłącznie zewnętrzny kącik oka przyciemniam. Również robię smugę, czyli w żadnym wypadku to nie jest makijaż graficzny, a bazujemy głównie tylko i wyłącznie na roztarciach. Jeszcze odrobinkę. W zasadzie makijaż mamy już skończony. Makijaż oka. Pozostanie nam tylko narysowanie kresek. Kreski wykonam przede wszystkim brązową kredką. Brązowa kredka taka nawet bardzo bym powiedziała w czerń wpadająca. Kredka w moim przypadku jest to Gosha, seria Velvet, czyli ta seria wodoodporna. Kredka nazywa się Truly Brown, tak się nazywa. A, zapomniałam o jednej ważnej sprawie. Najpierw używam y, kajal z Kryolana dla rozświetlenia tak zwanej linii wodnej. To jest kajal w kolorze kremowym, cream, tak się nazywa. Również nakładam go we wewnętrznym kąciku oka. No do tego makijażu zdecydowanie bardziej pasuje rozświetlenie linii wodnej takim koralowym cieniem, kredką, kolorem niż, niż po prostu białym. I przystępuję do rysowania linii na powiece górnej. Linia, słuchajcie, taka tuż przy linii rzęs. Dosyć średnia. Może nie jest cienka, ale jest średnia, na pewno nie gruba. Jej kolor zresztą za chwileczkę zostanie przytłumiony, bo rysuję to wszystko brązem, ale nałożę jeszcze na nią cień. Pełne skupienie, widzicie? Kreska od wewnętrznego kącika oka. Skórę naciągam bardzo delikatnie, to nie jest dociąganie klamerką. Po prostu troszeczkę ułatwia taka metoda. I rysuję teraz kreskę na dolnej powiece. Ta sama kredka. Trochę ją ocieram, ponieważ pobrudziła mi się od cieni. Niestety na dolnej powiece ten kolor nie będzie już identyczny, z tego względu, że zmiesza się z tym kajalem, ale to nie szkodzi. W całości będzie w miarę ok to wyglądać. I kreska od zewnętrznej strony, wiadomo, jest grubsza. Dojeżdżam nią tak do dwóch trzecich długości oka. Oczywiście im bliżej wewnętrznego kącika oka, tym kreska cieńsza. I co ważne, nie łączę tych kresek, czyli nie zamykam oka.
Przez co też w efekcie końcowym w miarę oko wydaje się duże. I moi drodzy, powracam do cienia Eyeshadows Essence, czyli ten sam cień numer pięćdziesiąt pięć i tym cieniem oraz pędzelkiem z Sephory, to jest taki pędzelek króciutki, grubiutki, bardzo podobny jest Maestro seria trzysta sześćdziesiąt. I tym cieniem, tak jak już wspominałam, zmieniam kolor kreski wykonanej kredką. Czyli w tym momencie ona nie będzie już brązowa, ale na pewno będzie zdecydowanie ocieplona na całej długości. Makijaż jest bardzo taki świeży, bym go, tak bym go nazwała. Kolory iście <laughs> nie tylko wiosenne, ale myślę, że letnie również. Także makijaż na cieplejszą część roku zdecydowanie wskazany. I robię to samo na dolnej powiece. Przez co całość właśnie tak myślę, że dosyć dobrze się komponuje. Zresztą wizażyści Chanel wiedzieli, co robią. Rzęsy wytuszowane. Teraz kolej na konturowanie twarzy, ale nie bronzerami, czyli tak standardowo, tylko różami. Pierwszy róż, którego użyję, ciężko tutaj pokazać ten kolor, to jest róż marki Vipera, seria City Fun Blush, tak się nazywa. I to jest kolor dwadzieścia pięć. Mozaikowy, niby róż, ale ma trochę zieleni, takie złote drobinki. Bardzo fajny róż. Szerszym pędzelkiem do konturowania Kozłowski E P B pięćdziesiąt jeden. Bardzo fajny pędzel, słuchajcie, do konturowania, naprawdę. Aplikuję ten róż, czyli pod kościami policzkowymi. Lekko go również nałożę na czole, trochę na żuchwie. Czyli dzisiejsza twarz, słuchajcie, total look, jeśli chodzi o, o takie jasne kolory, ciepłe, brzoskwinie, oranże. Widzicie, nos mam jeszcze zapchany, czyli jestem jeszcze chora. No ale uroki zimy. Tyle różu. Myślę, że będzie ok. Nie ma co przesadzać. I kolejny róż, którego użyję, będzie to ten sam róż, którego używałam w załamaniu powieki. Jest to róż, y, pani Jolanty Wagner, Bright Peach, tak się nazywa. Pędzelkiem H trzynaście. Już w standardowym miejscu. Czyli, y, chodzi o to, żeby ten efekt był, był taki zróżnicowany, przejście kolorystyczne, trochę brzoskwini, trochę różu.
W każdym razie takie tonacje, wszystko ciepłe. I w ostatnim elemencie koniec, kolejny rozświetlacz. Rozświetlacz cały czas ten sam, czyli bardzo uniwersalny produkt, tak jak już wspomniałam, mineralny z La Rosy sześćdziesiąt jeden i pędzelkiem również z La Rosy. Ważne, żeby pędzelek nie był zbity. Ten pędzelek właśnie jest taki delikatny. W minimalnej ilości rozświetlam szczyty kości policzkowych dla uzyskania bardzo jasnego, delikatnego takiego rozświetlenia. Wytuszowałam rzęsy. Tusz marki Ace of Face. Taka marka dosyć nieznana, ale tusz bardzo fajny. Extreme Volume Prestige Number One, tak się nazywa. Fajnie dosyć podkręca rzęsy, no i przede wszystkim zagęszcza. Spiralka, spiralka. <laughs> Chciałam powiedzieć, że szczoteczka w kształcie spirali. Bardzo fajna i nietypowa. Jeszcze takiej maskary szczoteczki nie spotkałam, ale na razie sprawdza się. Na usta nałożyłam pomadkę. Pomadka marki Vipera, nowy, nowa seria takich pomadek, głównie nude albo nudę, <laughs> jak ktoś woli, same nudy, ale ten kolor na pewno do nudnych nie należy. Super oranżowy, bardzo kremowa pomadka, Rendezvous, tak się nazywa ta seria i to jest kolor siedemdziesiąt dwa, a na sam środek ust w centralnych punktach, tak dla rozświetlenia całości, użyłam błyszczyk Bell Fashion Color numer czterysta pięć. Całość przedstawia się następująco. Makijaż bardzo taki orzeźwiający, bym powiedziała, energetyzujący dzięki tej dużej dawce ciepłych kolorów, oranży, brzoskwini, czyli wszystko to, co się kojarzy z ciepłem, z ciepłem i ze słońcem. Mam nadzieję, że makijaż Wam się spodoba, że będziecie go w stanie wykonać, bo naprawdę jest bardzo prosty. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia wkrótce.